Siema, tu Johnny Reb, słuchajcie, wracam z Youngtimer Warsaw. To jest właśnie mój dyliżans w środku. Słuchajcie, nie jeździłem tym pojazdem no chyba ze 2 lata. Widzicie, przednia szyba jest do wymiany, bo już bardzo porysowana. Z takich ciekawostek, które mogę wam powiedzieć, które chyba nikt nie ma w Polsce, to mam duży obrotomierz Monster Tach w tym miejscu, gdzie normalnie powinien być w tym, gdzie powinien być zegar, czyli budzik. Tutaj po lewej stronie mam prędkościomierz od Skody, ale on coś słabo pokazuje. Przekłamuje. I to paliwo, które tutaj jest. Ale jak słyszycie, no jednak fajnie jest. <laughs> Fajnie słychać gaźniki. Ojejku, 2 lata po prostu nie jeździłem tym pojazdem i zapomniałem, jak to jest fajnie. Także właśnie ja wyjechałem ze stadionu, jadę sobie i takie mam przemyślenia, słuchajcie, z tego spotkania. Bardzo dużo samochodów, naprawdę. W trzech rzędach po 50, no było ze 150 samochodów na pewno. I całkiem ciekawych, muszę przyznać. Nie wszystko wam byłem w stanie pokazać, bo byłem ze znajomymi, trzeba było trochę pogadać. Także to, co wam pokazałem, to wam pokazałem, ale widziałem Vipera na przykład. Była korwetka, słuchajcie, w trzeciej budzie Stingray. Także no mnóstwo, sporo starych samochodów klasycznych amerykańskich z lat 60. i 70. Teraz to chyba to wcale nie jest takie drogie hobby, słuchajcie, bo mój znajomy, to wam chyba opowiadałem tą historię, że kilka lat temu kupił sobie, słuchajcie, Forda Thunderbirda rocznik 62 i zrobił na nim świetny interes, bo kupił go za 20, trochę go tam ogarnął, pojeździł 2-3 sezony.
Pojeździł 2-3 sezony i sprzedał per saldo za 65 tysięcy. Także takiego dealu na samochodzie to jeszcze nie widziałem. No ale przypomina mi się rozmowa z nim, no bo to jest mój kolega jakby z czasów garbusowych. Teraz ma jeszcze, teraz ma, słuchajcie, busa T2 w Westfalii. To już są pieniądze bardzo duże. On oczywiście udało mu się, bo kupił tanio od kolegi i później go tam szykował. Ma mocno rozwiercony, przebudowany silnik 2,6 litra, typ czwarty. Czyli znowu zainwestował trochę jednak pieniędzy, no ale po znajomości tu taniej, tam taniej, tu kupił silnik, który leżał u znajomego na półce, trochę go przerobił. I znając życie, gdyby miał ten samochód teraz wystawiać, to prawdopodobnie musiałby wystawić go za jakieś 200 tysięcy, tak? Więc moi drodzy, no dzieje się. Jestem w szoku po prostu, co tu się dzieje na tej naszej scenie. O, gaźniczki słychać. To nie jest wydech, moi drodzy, to jest ryk gaźników dwugardzielowych Webera. No i właśnie, no. Jadę samochodem, więc mogę trochę nieskładnie, słuchajcie, gadać. Zwłaszcza, że tu są jakieś fotoradary na tym moście i wszyscy się wloką, noga za nogą. No i także, słuchajcie, inwestycyjnie, tak na chłodno, bez emocji, no to nie wiem, no to może wymyślcie sobie jakieś tam krypto albo jakieś tam nieruchomości czy coś. No a stare samochody, no to jednak trzeba mieć trochę frajdy i po prostu lubić to. Ale przyznam szczerze, przyjemne z pożytecznym, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, kończę, bo jadę jedną ręką, prowadzę, to nie bardzo, to jest najlepszy pomysł.